Hejka, witajcie w kolejnym filmiku na tym kanale oraz w kolejnej środowej zimowej aktualizacji. Na początku chciałabym Was w ogóle przeprosić, że ten filmik na kanale pojawia się nie w środę, tylko w piątek, ale po prostu w piątek i w czwartek, w sensie w środę i w czwartek <laughs> nie miałam czasu nagrywać. No, ale mam nadzieję, że aktu- środowa aktualizacja za tydzień pojawi się już w środę i myślę, że tak. No, a dzisiaj w ogóle mamy Sylwestra, no i wiadomo, że noworoczną imprezę w Star Stable też się obchodzi, e, dlatego że właśnie w zimowej wiosce jest imprezka. E, mamy dwa parkiety z D J Kai, e, no, na których będzie leciał nowy utwór Naomi pod tytułem Moon. Mamy oczywiście fajerwerki i lampiony, e, nowe sylwestrowe ciuszki, e, nowe noworoczne tła do zdjęć, w sumie na razie jedno tło do zdjęć. I jest jeszcze funkcja, że można wykorzystać stare gorące pozdrowienia, czyli jeżeli macie jakieś gorące pozdrowienia z poprzednich lat, to teraz też możecie je wykorzystać. <clears throat> I za tydzień to jeszcze nie koniec zimy, czyli prawdopodobnie już koniec zimy w Star Stable, taki ostatni tydzień, ale jednak myślę, że S S O przygotuje dla nas coś fajnego. I z takich dodatkowych informacji, no to teraz na stronie Star Stable możecie sobie zakupić podwójne Starcoins. Dobrze, w takim razie myślę, że już bez przedłużania sobie tutaj zaczynamy. Najpierw sobie może w ogóle otworzymy prezenty, które były pod choinką, bo dzisiaj mamy ostatni. Tutaj P D dla konia i o nasz ostatni prezent pod choineczką, który w ogóle wygląda przecudnie, aż zrobię, wiecie, zdjęcie, nie? Żeby tak tutaj zapamiętać ładnie. Jakieś tam, wiecie, takie byle żeby było. Okej, i otwieramy. No, kliknij się. Onyksowy lis polarny, onyksowy lis polarny, o kurcze. A ja mam torbę, mam... <gasps> Ale cudny, ja wam powiem, że ja chciałam sobie kupić liska jakiegoś z Dundul i nadal myślę, i nadal myślę, że go kupię, ale ten jest cudny. Ej, przecudny jest ten lisek, ja cię nie mogę. Dobra, za, za chwilkę sobie go weźmiemy, na razie będziemy mieli pingwinka. I tutaj właśnie mamy te nowe ciuszki szczęśliwego nowego roku. E, mamy tutaj taką sukieneczkę. Dzisiaj, e, w sensie dzisiaj, no w tym roku Star Stable postawiło, widzę, na zieleń. Mi się szczerze ten strój chyba bardziej podoba i go sobie kupię, bo chcę sobie kupić coś takiego sylwestrowego, ale z tych tutaj jakoś nie chce mi się tak wybierać, bo sukienka niby spoko, ale myślę, że w tamtym też mogę jednak częściej chodzić w takich tutaj rzeczach, także Co tam? Kupujemy, wiecie, Sylwester, to szalejemy. W ogóle cudne są te rękawiczki, takie trochę, ten wzór na nich przypomina mi jakby rękę szkieletora, że tak powiem, wiecie, szkieletu, ale dobra. Yy, tutaj się przebiorę w to, a co tam? Teraz sobie myślę, wezmę tego liska i o takie rzeczy. Tutaj nie wiem, co będzie bardziej pasować. Te torba może mi tu teraz za bardzo nie pasuje, ale dobra, może być. Co tam? No, wiecie, teraz to my wyglądamy pełna profeska na Sylwestra, nie? Tutaj, wiecie, bez kitu. Dobra, weźmiemy sobie to. I teraz wbijamy na sylwestrowy parkiet. Okej, słuchajcie, no to wbijamy w ogóle. Zobaczcie, jakie to jest cudowne, ta dróżka i ten jeszcze lekko świąteczny właśnie klimacik, te baloniki, kurczę, no ekstra. Tutaj, wiecie, mamy muzę, e, której ja niestety nie słyszę, no bo mm, gdybym miała głośność tak ustawioną, że ja bym słyszała, <clears throat> no to wy byście nie słyszeli. W sensie e, mnie nie słyszeli, bo było, była dla was za głośno. Co my tutaj mamy? A, tutaj mamy takie same sylwestrowe stroje, okej. Tutaj kolejną kawiarenkę, żeby było, wiecie, też przy Sylwestrze, ale nie, no naprawdę super, no. No, no cóż by innego zrobić, wbijamy na parkiet, w ogóle te dzwony mi się strasznie podobają, ej, spoko są. Okularki niby mogłabym zdjąć, ale wiecie, no trzeba być tak trochę imprezowo, nie? Widzę ludzi już w czaderskich strojach tańczą, ja myślę, że też sobie muszę jakiś makijaż kupić. Um, w ogóle, aha, dobra, teraz już nic nie mogę kliknąć, ale sobie weźmiemy liska do nas. Widzę, że każdy ma chyba tego liska prawie, ale śliczny jest ten lisek, to jest cudowny. Dobra, przepraszam, że ja się tutaj tak trochę jaram, ale w ogóle ja tą aktualizację nagrywam nie w środę, ale jednak w Sylwestra. I w Sylwestra spotykam się z moją koleżanką, która też ma Star Stable, także możliwe, że z nią nagram jakiś krótki filmik, wiecie, taki imprezowy. Yy, bez mikrofonu, dlatego że tam jednak go nie wezmę ze sobą. Yy, ale możliwe, że to będzie taki, wiecie, bez dźwięku, tylko z muzyczką. No, zobaczymy, zobaczymy, co tam wymyślimy. Ale ten spoko. No dobrze, wiecie, nie będziemy tutaj za długo tańczyć, żeby nie przedłużać. Ale zachęcam Was do tańczenia i bawienia się, no bo, no wiecie, jest okazja na imprezkę, to czemu by nie skorzystać. E, tutaj mamy ognisko i miejsce, żeby odstawić konia, także naprawdę bardzo fajnie. I to tak fajnie wygląda to, to takie tutaj to zamiast siana i ogólnie tak świątecznie, no spoko.
Tutaj mamy fajerwerki. Ja w ogóle chyba mam takiego kołowrotka, to czemu by nie puścić? Jak widzicie, przygotowałam się, wzięłam fajerwerki, muszę ściąć z konia, ale proszę bardzo. Tadam! Pamiątka z odcineczka. Taka o. I, i może jeszcze taka. Bo nawet tak niech będzie. O, i ten lisek tam, ale dobra, spoko. No, dzisiaj sobie myślę trochę fajerwerek popuszczamy. W ogóle chyba tam na górce jest, żeby puszczać fajerwerki. Ej, dobra. Idziemy w ogóle te świece jako takie dróżki. To naprawdę wygląda tak przeekstra, po prostu mega. E, co, co ta dziewczyna tu ma? W sensie, co, co to jest? Ej, powiedzcie mi, skąd ona to ma. W sensie, jeżeli ktoś wie, napiszcie w komentarzach, bo jakby, co to jest? Okej. Za pół godziny są takie duże fajerwerki, ale w tym filmiku wam ich raczej nie pokażę. Ale w tym, co planuję nagrać dzisiaj, jako taka sylwestrowa imprezka, to tak, o, tutaj właśnie mam ten drugi parkiet, który strasznie mi się podoba. Tutaj w ogóle można wejść z koniem. Teraz już nie będę po niego szła, ale jak widzicie sobie tutaj nasze konie też wywijają. Ale pasuje kolorystycznie do tego dywanu. Mm. <laughs> E, dobra, no to słuchajcie, no cóż by innego mi zostało, puszczamy fajerwerki. Dobra, tą dużą zostawimy na koniec. Teraz weźmiemy na początek taką malutką sobie tutaj puścimy, bo ich mam i tak dość sporo, chociaż jeszcze będę kupowała, ale... I pum. Wiecie, no nowy rok ze StableHorse. Ja w ogóle tamten filmik planuję wrzucić jakoś o północy, także no... Ej, tutaj widziałam tylko połowę tego, ale cudowna, ale cudowna, ale cudowna. Ej, ona była piękna, ja tutaj za dużo nie widziałam, byłam za blisko, ale spoko. Ej, dobra, a tutaj się postaram odejść trochę dalej, żeby, wiecie, mm, bardziej móc zobaczyć tą fajerwerkę, bo ona jest taka dość, dość spora, nie? I uwaga. O, spoko, w sensie nie wiem, czy nie lepsza była ta czerwona, chociaż tak, no dla mnie była lepsza trochę ta czerwona, ale ta też jest naprawdę spoko. E, dobrze, kołowrotka, jak ja na to mówię, już puszczaliśmy. Tutaj w ogóle mamy sklep z fajerwerkami, także jeżeli chcecie sobie kupić, no to proszę bardzo. I teraz myślę, że zjedziemy sobie już na dół, żeby też popuszczać jakieś lampiony. No, taka trochę luźna aktualizacja. No. Okej. W ogóle strasznie mi się podobają te, mm, chciałam powiedzieć balony, <laughs> te lampiony, yy, ale czy tutaj też muszę kupić lampiona?
Tak? O, na urodziny Star Stable to było tak, że nie trzeba było kupować. No ale dobrze, dla Was kupię. Kupimy sobie takiego, bo wszystkie mi się podobają, ale ten też mi się bardzo podoba. Dobra, kupimy dwa. Aha, już nie mam, już nie mam kasy na to. Nie wnikajcie, ale kupiłam jakiś czas temu czapraczek. Moje szlingi bolą, ale niech będzie. A, od razu dwa kupiłam. No, no to w sumie nice, no opłacało się nawet. Dobrze, no to puszczamy lampionika. Tam ogólnie cytując y, słowa ze strony Star Stable, no to jeżeli wolicie y, cichszą właśnie zabawę, no to puszczanie lampionów, jak widać, jest cichsze. Zrobimy sobie focie, a co tam? Ten lisek trochę tam się tak ten, ale no trudno, niech będzie. Ten koń tak tutaj trochę nam, ale no nieważne, nieważne. O, tutaj też ktoś puścił lampionika. O, jeszcze jeden. E, fajnie. Chyba ta dziewczyna tutaj nam puściła do filmiku. Spoczko. Ej, jak sporo tych lampionów tutaj jest teraz. Mm, widzę, że ona nam to, słuchajcie, zaraz zrobi, wiecie, tyle lampionów. <laughs> Ej, jakby, no, spoko, nie? Ja się zgadzam, ja się zgadzam. Dobra, odjadę trochę tak dalej może. Tadam. Może coś z tego trafi na miniaturkę, kto wie, kto wie. Dzień dobry, pingwinki. Pinguinki, jak ja to mówię czasem. Tutaj też możemy puszczać fajerwerki. E, puściłabym tą jedną czerwoną, ale że już mam ich mało, to puścimy tą niebieską. I tak później dokupię te czerwone, ale wiecie. Naprawdę, no muszę zejść z konia. No dobra, niech im będzie, niech im będzie. Mm. Coś się nam za bardzo nie widziało, jak to rozbłysnęło, ale inni ludzie widzieli, wiecie, efekt jakiś tam dla kogoś był na pewno. Może jeszcze tutaj sobie zrobię takie zdjęcie, bo niech ona go zacznie głaskać i wtedy jakoś będzie spoko nawet. Muszę włączyć myszkę, a nie, nie jest włączona, no to... To się pstrykaj tutaj. Jak jakaś w ogóle dama w tym kapelusiku. Ej, ale naprawdę spoko, dobra. Tutaj sobie można posiedzieć fajnie ze znajomymi i tak dalej. E, teraz sobie pojedziemy zobaczyć tylko szybciutko ostatnią rzecz. I tutaj proszę bardzo, to drugie tło jest jeszcze zasłonięte i no raczej zostanie osłonięte za tydzień. Już w sumie nie cały. Ale tutaj mamy piękne.
Właśnie, no, tło. Zobaczcie, no. Te fajerwerki, szkoda, że w Star Stable nie ma aż takich dużych. Chociaż w sumie jakoś nigdy, zawsze chciałam, ale nie zdążałam na te fajerwerki, co są za godzinę, e, co godzinę. Ale na pewno, na pewno jeszcze mi się uda na nie trafić, tym bardziej dzisiaj, także patrzcie, jakie piękne, sobie jakąś focie tu później cyknę. E, a na razie, no to myślę, że też by było na tyle w tej aktualizacji. Dla mnie naprawdę Sylwester w Star Stable spoko. Na plus. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeżeli filmik Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. No i do zobaczenia, do następnego. Cześć!